Floryda jest znana jako Słoneczny Stan Stanów Zjednoczonych. Stan ten znany jest nie tylko ze swoich plaż, kultury i metropolii, takich jak Miami, ale jest także jednym z najlepiej prosperujących regionów w całym kraju. Pod względem gospodarczym Floryda jest tak silna jak cały Meksyk. Jest to tym bardziej zdumiewające, gdy spojrzysz na to, jak Floryda stała się częścią Stanów Zjednoczonych. Pozostała lojalna wobec Brytyjczyków i walczyła przeciwko innym stanom w amerykańskiej wojnie o niepodległość. Później przypadła Hiszpanii, która sprzedała ją Stanom Zjednoczonym za niewiarygodnie okazyjną cenę zaledwie pięciu milionów dolarów. Jaka więc historia kryje się za tą niewiarygodnie złą transakcją i dlaczego Floryda była pierwotnie wrogo nastawiona do innych stanów? Wszystkie te pytania znajdziecie w dzisiejszym filmie. Pierwsze odkrycie Florydy przez Europejczyków miało miejsce w tysiąc pięćset trzynastym roku, kiedy to hiszpański odkrywca Juan Ponce de Leon wylądował na wschodnim wybrzeżu Florydy. Nazwał tę krainę Pascua Florida, co oznacza kwitnąca Wielkanoc, ponieważ odkrył ją w czasie Wielkanocy. Szukał legendarnej fontanny młodości, ale jej nie znalazł. Zamiast tego znalazł wrogie środowisko z dzikimi zwierzętami, komarami i Indianami, którzy nie uznali jego roszczeń do ziemi. W rezultacie Hiszpanie przez długi czas mieli trudności z kolonizacją tych ziem. Raz po raz ponosili porażkę z powodu oporu rdzennej ludności i niesprzyjających warunków. Dopiero w tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym roku udało im się założyć pierwszą ufortyfikowaną osadę, miasto Stary Testament Augustine. Nawiasem mówiąc, jest ono uważane za pierwsze europejskie miasto w Ameryce Północnej. Hiszpanie ustanowili już rozległe imperium kolonialne w Ameryce Południowej, Ameryce Środkowej i na Karaibach, a teraz dążyli również do przejęcia kontroli nad Ameryką Północną. San Augustine wyrosły inne miasta na półwyspie, a Floryda stała się ważną placówką dla Hiszpanów. Oprócz ich religii, języka i kultury, przywieźli oni na Florydę niewolników z Afryki, którzy zostali zmuszeni do pracy na plantacjach i położyli podwaliny pod wzrost gospodarczy kolonii. Jednak inne europejskie potęgi kolonialne nie były oczywiście nieświadome tego rozwoju i coraz bardziej kwestionowały terytorium z Hiszpanami. Doprowadziło to do kilku wojen z Francuzami i Brytyjczykami o kontrolę nad Florydą. Brytyjczykom udało się ostatecznie podbić Florydę w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku w trakcie wojny siedmioletniej. Podzielili ją na dwie kolonie, wschodnią i zachodnią Florydę, ze wschodnim obszarem odpowiadającym dzisiejszej Florydzie. Promowali handel i stała się ona bastionem lojalistów, czyli zwolenników korony brytyjskiej. W północnych koloniach nastroje antybrytyjskie coraz bardziej się rozprzestrzeniały, co ostatecznie doprowadziło do amerykańskiej wojny o niepodległość. W rezultacie wielu lojalistów uciekło na Florydę. Jak już wspomniano, Floryda pozostała lojalna wobec Brytyjczyków, a nawet walczyła przeciwko innym amerykańskim stanom. Jak jednak wiemy, Brytyjczycy zostali pokonani. trzynaście kolonii na północy uzyskało niepodległość i założyło Stany Zjednoczone Ameryki.
W pokoju paryskim Brytyjczycy musieli również oddać Florydę Hiszpanom. Jednak Floryda została poważnie zniszczona przez wojnę i znajdowała się teraz pod rosnącą presją ze strony U S A, które chciały rozszerzyć swoją działalność na południowy zachód. Wielokrotnie dochodziło do sporów granicznych i coraz więcej Amerykanów osiedlało się na Florydzie, co oznaczało, że wpływ Hiszpanów na ten region nadal słabł. W latach po roku tysiąc osiemsetnym wydarzenia następowały szybko i gwałtownie. W zachodniej Florydzie wybuchł bunt przeciwko Hiszpanom i została ona zaanektowana przez U S A. Hiszpania była wówczas okupowana przez Napoleona, co oznaczało, że nie była w stanie interweniować ani bronić terytorium. Doszło również do powstań we wschodniej Florydzie i Stany Zjednoczone interweniowały również tutaj. Okupowały ją między tysiąc osiemset dwunastym a tysiąc osiemset czternastym rokiem, a kiedy Hiszpania była w stanie uwolnić się spod władzy Napoleona, rozpoczęły się negocjacje w sprawie przyszłości Florydy. Negocjacje były jednak bardzo jednostronne, ponieważ Hiszpania była osłabiona ze wszystkich stron, a całe imperium kolonialne było bliskie upadku. Sekretarz stanu U S A John Quincy Adams dokonał więc zamachu stanu i był w stanie odebrać terytorium Hiszpanom za marną sumę pięciu milionów dolarów. Te pięć milionów dolarów miało zrekompensować szkody wyrządzone przez amerykańskich obywateli podczas rebelii przeciwko Hiszpanom. Poza tym była to jednak jedna z najlepszych transakcji w historii, ponieważ Hiszpanie całkowicie zrzekli się swoich roszczeń do Florydy. W ten sposób Floryda stała się terytorium U S A w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku i dwudziestym siódmym stanem U S A od tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Oczywiście musimy również wziąć pod uwagę inflację, a pięć milionów dolarów było dziś warte około stu dwudziestu dolarów. Niemniej jednak jest to oczywiście śmieszne, jeśli weźmiesz pod uwagę, że Floryda generuje dziś roczny P K B w wysokości jednego biliona dolarów. W kolejnych latach Floryda przeżywała boom gospodarczy dzięki uprawie owoców cytrusowych, tytoniu i trzciny cukrowej, a także budowie linii kolejowych i hoteli. Stała się jednym z pierwszych centrów turystycznych na świecie i ostatecznie jednym z najbogatszych stanów U S A.